Tylko czekaj, zobaczę. No sobie mogę zabrać, tylko czekaj, zaraz. A to ten taki, co jest taki na jakiś tam minus coś, co nie?
No.
Kupa jeża.
Tylko czekaj, zobaczę.
Dobra, i mogę iść już kopać. Łup, u, łupikowany bruk. Łupikowany bruk idę mrowa zbierać jak chciał. A, łupkowany, łupkowany, łupikowany. Ej, łupikowany. Łupiesz?
Mhm.
Mm. Szkoda, że nie stona, bo stona to na hita.
No wiem, wiem.
A no dobra, dobra.
Ale jak to będziemy go to może nie.
No w sumie rel. Najgorzej, że jak będzie coś mnie goniło, to nie ucieknę. Co nie?
Co znaczy to,
Zombiaki, ale ja ich pokonam, rar. Dobra, mam tu ten łupkowany. Ile chcesz tego?
Dużo.
Dobra, z dwa staki.
No.
Ja wczoraj miałem tego siedem staków, jak kopałem z Maciusiem. Znaczy no, niby z Maciusiem.
To może sobie nie kopę.
No nie, bo kilo mu. I chcesz złoto? Chcemy złoto na jabłka. Żeby osłabiać te, te villagery, jak budujemy dla nich obóz. jedenaście, może jakieś diaksy. Ej, idę na, idę na ten, co diaksy są, to może sobie jeszcze pokopię diaksów trochę.
E, miałem zrobić e,
Mam nadzieję, że nic mnie tu nie, nie złapie.
na przejście.
No, no, no.
Mm,
Uh-uh. Jakiś inny niż ten brukowany łupek jest. No, to jakiś tunel mój. Dobra, stawiam. Ale trzeba będzie jakoś zarażać tych zombiaków, żeby jeszcze ceny obniżyli.
Jeszcze możemy spróbować zawsze, jak się zespawni naturalnie potwory, to uleczyć.
A nie wiadomo, jaki będzie miał enchant. Ale to nie wiem, czy wiadomo, czy się będzie opłacało, tak na przykład jak będzie miał jakieś biblioteczki do kupienia.
A zawsze można się zmienić, czy nie?
Zmienił ten.
A to wtedy chyba już nie zmieni.
No chyba zmienił chyba.
Się opłaca kopać expa redstone'em? Nudzi. Postawię sobie przez całą drogę redstone. O kurde, mrwa creeper mnie.
Chyba. Oh man.
Ja nic nie widzę, jak się tu coś będzie respiło. Najwyżej mnie od tyłu coś zajdzie.
Ja mam.
Jakąś wodę czuję. Pode mną.
Ale pod tobą czy w gaciach?
Tu i tu. O, no widzę po nazwisku, że to ty, co nie? Mm, o kurde, jakiś... Ej, cave. Ej, cave'a mam. Ale to byłem w tym cave'ie. Ej, mrwa scam to jest jakiś. Coś jest tu ciekawego? O, jest kłapaj. Kujpeł, kujpeł. I diaksy jakieś tu są. A s... Gdzie to, o, tu są? Dobra. Dobra, podsadzam się twoim łupkowanym bułkiem, bu bułkiem się. Ej, dwa diaksy dropły.
Fajnie.
Jeszcze kolejne są tutaj. Jeszcze kolejne.
Ale będę to...
Ej, cztery diaksy z tego. Oj.
Jezu, co ci tam atakuje?
Kujpeły i zombiaki. Kujpeły.
No bo one dają ten.
Gra, jak to Maciuś mówi, gram powder.
Mhm.
Grum to, ej, Grum to, to nie jest ten mój villager, co jest dech? Ej, trzeba ten cmentarz zrobić.
No. No zrobię, zrobię, zrobię. Nie wiem, zrobię.
Nigdy.
Może koło wieży zrobię, co?
No, albo może gdzieś tam koło mnie bardziej. Albo dawaj koło naturalnego domu.
Nie, tam to daleko jest.
No w sumie re.
Zawsze możemy sobie znowu dobudować ten domek.
No re, wystarczy jak będę miał łopatę z Efficiency pięć. Może ten jeden... Muszę też jednego wieśniaka, żeby sprzedawał Efficiency pięć.
Hmm. No, można, można. Ale no, no czekaj, czekaj, czekaj. W sumie można, ale to piszesz wtedy, co nie? Do mnie to wtedy będzie można. I no, no można, no tak, tak, tak. No mów, bywa.
E, żeby można było, wiesz, kurwa, porozmawiać, po prostu mogli porozmawiać.
Aha, aha.
Że, że jeżeli że tam są miejsca i drzwi i po prostu wewnątrz ten nalot, to to po prostu drewno, drewno przestawia dużo schodami i wtedy, wiesz, e, otworzymy, rozniesiemy wszystkie tam
Dobra, chyba chcesz cztery diaksy. Ile mam? sześć gram, gram gunpowdera. A y, tego. No do, no tak, no to czekaj, czekaj. To zrobię sobie tego i przylecę do ciebie. O, idealnie. Dobra. Dobra. Jeszcze mar marchewy muszę zjeść. Kurwa, lecę do ciebie. Siup! O, czekaj, co ty chciałaś? To, to i to chciałaś.
No to to jeszcze postawić, nie?
Mhm. O kurde, kraty wyrzuciłem.
No tam to się
Piórcie, jakiś... Czekaj. Muszę wyrzucić ity. Ja, id... ja idę na wieżę wyrzucić te ity.
Nie lepiej spalić.
A bez ki... No mówię, że wyrzucić na wieżę i spalić. Bo ty wiesz, tu jest...
To jest tylko wyrzucić na wieżę, to ja nie wiem, czy to wyrzucić i spalić, czy wyrzucić.
Ty, bo... Bo ja muszę wejść... Dobra, czekaj. O Jezus.
Mm, co ty, ty a, stawiasz te te. Trzeba mining, Minecraft craftingami to, to trzeba będzie robić. Tylko mówię, jeszcze będę musiał chyba tam czasami wejść do tej klatki i będę musiał im zmie zmieniać te te, co nie?
No, zobaczymy w jakim
Żeby... Yy... Smiral. To oni zmieniają te, te prace co chwilę. A jeden zmienił. Ej, mrywa, byłem świadkiem, jak te drzewo wyrosło przy mnie, więc muszę je skopać teraz. Patrz, dam ci. Kto wydajecie bez cytrl. Mruwa and glass. Ale ten ostatni będzie miał fajną klatkę wielką.
No.
A oni umieją... Venos. Nyg Nygus.
Dobra, przekonałem.
<gasps> Ej, mruwa, widziałaś, widziałaś to, jak to zrobiłem to? Dobrze? Aha, kupa jeża. Pomruwa, lecę na jakąś...
I fajerza.
U, na przykład elytra mi się ze... U! O kurde, ale to było niebezpieczne. Bez kitu trzeba mruwa tory zrobić chyba trochę, żeby tu wjechali oni, co nie?
No.
Dobra, to muszę tory zrobić. Jak to się tory robiło?
No, żelazo i...
Kurde, ile żelaza trzeba. A ja wiem, gdzie mam żelazo. Ja muszę tam polecieć. Ja w moim domku miałem dużo żelaza. Ponad pięć staków żelaza miałem.
I żelazo.
Racja.
Czy przepala się co chwilę, mrwa, to jest od piętnastu dni się to żelazo przepala.
<laughs>
Ale tak dosłownie, piętnaście dni się to żelazo przepala. Może przy, przez to, że nie, nie bywam tu za często.
No, bo to czas nie jest załadowany, wiesz.
A że sobie tu... A nie, bym musiał na Javie tu być, żeby sobie zrobić multikonto. To te drzewo już muszę skopać do końca. To jest dramat. Pulululu. A, spadłem. Elo. Siema. Elo. Fajerwerkę zmarnowałem. Dobra, mało tych torów trzeba zrobić. Jakieś badyle trzeba zrobić i tutaj to będzie tutaj.
Badyle mamy setki.
A to taki żart. Dobra, jeden minecart i szesnaście torów. Będzie git. O, o. Dobra. Kiedy tego minecarta to trzeba za zakręcić, żeby on tu spadł, ten minecart tak. O! Idealnie tu zjedzie on tak tutaj.
Dobra, to ja wezmę węgiel i jedzenie.
Super buggy. Bez kitu trzeba... Ej, mruwa, bez kitu trzeba trochę w, w, większego to zrobić, trochę te, tego, żeby oni tam spod, spod, z tej klatki musieli tego. Żeby po, tego. Dobra, zrobię jeszcze trochę tego minecarta. Dobra. Dobra. Legenda głosi, że przesypiasz klatkę, yy, noc w klatce tego.
Co?
Że przesypiasz tą noc w klatce villagera jednego.
Ja już nie mam.
O kurde. Ej. Gdzie on jest? Uciekł gdzieś. A ty, ty. Gdzie ty idziesz? O, idzie, idzie, wejdzie, dobra.
Jest.
Trzeba go popchnąć teraz. Jest mrwa, leci, leci.
A jak on jedzie na górę?
No. A no racja. A wiedzie.
A? Jechał.
I pa mrwa, i, i spada tutaj.
<laughs> Czekaj, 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 muszę jeszcze ten. Tak chyba było. Chyba, chyba. Yy... To jest drugi, dobra.
Co? Dobre to było, mrwa, że on tak wjechał tutaj tak dobrze. Taki, taki sigmuszka, jak to naturalny król mówi. No nie w tą stronę popchnąłem go. Leci, leci, leci. Leci.
Ten drugi?
Ta, leci, leci dopiero. Ej, drugi już nie wjechał. A z moją pomocą wjechał.
Ja ci powiem już nie.
No co mi powiesz? Jestem wręcz tego ciekawy, co mi tu powiesz.
To można było spróbować transportować tych yy, księgowych, czy jak oni tam mają tutaj.
Nie, bo jeden ma fire aspekt, a ja nie potrzebuję fire aspektu.
No ale może się coś przyda.
A mrywa, bo kurde, zapomniałem, że teraz muszę chyba te wszystkie zniszczyć tutaj, żeby, żeby zmienić ich pracę. No tak, zapomniałem.
No bibliotekarze są.
No tak, ale przecież ja nie chcę takich, co oni tu mają, tylko chcę pozmieniać ich, żeby miał, na przykład mieli kilka mendingów, co nie?
No dobra.
Więc muszę im to wszystko zniszczyć teraz. Więc zaraz to pozbieram tutaj. Lak.
Jeszcze może zniszczymy im tą ścianę, spróbujemy, żeby oni się rozmnożyli, żeby gówniaka zrobili.
No to... Yy,
Spróbujemy tak?
no to zmi... No czekaj, no to... Muszę...
Tam
Naj, najpierw muszę tam iść. Udu, muszę to udokumentować. No wiadomo, muszę bibliotekarza z jakimś fajnym tym zrobić. Ale możesz ich rozmarzyć już.
No ale nie wiem, czy będą chcieli właśnie.
Muszą.
Nie wiem. Bo dużo Zmienię moje wolę sobie, wiesz, żeby to strzelił. Albo z tyłu postawię i wtedy chyba powinno się trochę się zaliczyć. Ja wiem, o kurwa, ale jestem mądry.
Czemu ten ziomek jakimś jest tym pasterzem? No co to za ten pasterz, jaki gówniarz? Ja pocze- ja sobie poczekam, aż on...
Eee, wiesz, pytam się i, i, i dam, i dam e, marchewki. To na nic. Bo muszę iść na dół, a...
Marchewkami się nie rozmnażam. Ja wszystko wiem.
Dobra, to na razie nie patrz, gdzie mamy bazę i jak przyjedzie, to coś ziemniaki i chleba potrzebujemy.
Ale czemu oni nie chcą być nikim tutaj?
Dobra, bo tylko chleba trzeba potem.
Z tą kurde się z tą wioskę to się wszystko tam robi. Oni nie chcą teraz pracy jakoś zrobić. Trzeba rozwalić tą wi- Też, no właśnie.
No bo razie tam usunę, potem
Z jakiej pracy jest w ogóle ten, ten, ten?
Pasterz jest chyba z tego, czym robi się, y, wiesz, y, sztandary, gdzie możesz sobie wyruszyć.
A. O jest, dobra, jeden już jest tym, dobra. Czy już mogę z nim normalnie tutaj pracować? No nie, bo zmienia znowu jakąś pracę, no to jest niemożliwe.
Dobra, rozwal wszystkie na razie, potem usuniemy zielonych i potem jeszcze raz ich rozłożymy. Tylko zostaw bibliotekarzy, żeby nie było tak, że będziemy mieli wszystkie zielone.
Może le lepiej w jednym domku wszystko umieści to.
Nie, bo to się będą broni.
Tutaj jakieś dwa cyklopy. O, tutaj się dzieje, co to za impreza. Wszystko.
Kurde, gdzie jest chleb? Jest. Tutaj nie żyjemy.
Mhm. Ledwo co, ale jakoś jest. Dobra. Typie, i teraz chcesz ze mną współpracować? Mówisz? Ah, dobra, może nie, może nie, trzeba, nie można patrzeć, żeby on wziął tą pracę? Czy nie weźmie tej pracy nigdy? O, super.
Nie wiem,
Chyba jakiś... Co tu, co tu się dzieje? Się nie da zrobić tego. O, jest jeden ten tutaj, dobra. Oj, postawiłem mu tory. Szybkie ładowanie, jakby za pierwszym siadło.
Dobra, mam nadzieję, że to się zaliczy. Postawiłam z tyłu drzwi, mam nadzieję, że to się zaliczy jako wiesz, nie ma terminala. Jak jeszcze łóżka tam muszę wziąć. Bliżej trochę. I próbujemy, nie?
Mhm.
Dobra, próbujemy. A fajnie, że zrobiłam z jednej strony żelazo drzwi, z drugiej strony, żeby to się na przykład.
Mhm. No to no głupie. Głupie te wieśniaki są jakieś, no to jest niemożliwe. Ale zapewne jakąś inną, inną pracę by wzięli. Nastawiam im stół kartograficzny, stawiam im. I zapewne ci, ci w wiosce to dopiero oni się... Bo pokazuje mi, że ktoś bierze tą pracę, a nie bierze tej pracy.
To może zamiast wioski po prostu wszystkich to przetransportujemy.
Nie, bo tam są niektórzy pokupowani są, czekaj. To może mam pomysł, jaki wy, wysiadł. Trzeba tych wieśniaków może na koniec przetransportować wszystkich. I na koniec i wtedy oni, ci z wioski nie będą im zabierać pracy.
Nie rozumiem właśnie.
Patrz, tu i tu po, poleci sobie na koniec ten.
Ale transportujemy ich na sam koniec.
Mhm. Dobra, teraz postawię.
Ej! Ej! No wsiadaj do tego wagona! O, jest w wagonie. I leci na sam ten koniec. Patrz, i chcesz teraz to być tym bibliotekarzem? Nie gadaj, że to tamten drugi to wziął teraz. Ej, ciebie też musimy przetransportować gdzieś tam.
E, ty zapomniałeś go ten.
A no racja. Oj. Ale Linganguli. Wracaj tam.
O, dawaj jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, dobrze. O, o.
E, ej! Gdzie lecisz? Oj, sorry. Weź go tu w kop jakoś. Dobra, wyjdź. To jest... No wziął jakiś, ale to zapewne ten z wioski wziął.
Tomek, ja mam pomysł. Słuchaj. E, wieśniacy biorą jedną pracę, więc zamiast wkładać tam wszystkie prace, to policz, ile jest wieśniaków, po prostu włóż tyle prac, żeby oni się zapełnili, to spróbujemy nasze zrobić. Co ty myślisz?
No, bo ja tu, oni bardziej, ci z wioski biorą tu wszyscy te prace, nie, nie tamci.
To się zapełni i potem spróbować na naszych to zrobić.
A wtedy jak nasi, nasi będą brać tę pracę i potem jak zniszczę tą pracę, to, to nagle będzie brał jakąś z wioski tą pracę.
No dlatego mówię, że trzeba policzyć, ile jest wieśniaków. Po prostu y, dać im pracę, żeby oni się napełnili, zapełnili i pierwsi przyjdą wtedy naszy.
Ja mam pomysł, ja po prostu znajdę tu teraz z tego we wiosce tego ziuta, co nie? Z tego w wiosce i po prostu jego zaraz przetransportuję tam do tych klatek i ziomek będzie już miał tą pracę i potem y, kupię od niego ten y, naprawę tą i wtedy już będziemy mogli tego.
A ty co na to, żeby rozwalić wioskę i tam sobie wszystkim
Nie no, nie no, nie wiem. Może ta wioska może zostać.
No dobra. Po prostu bibliotekarze chyba tam mogą zostać, tak?
No tak, bo te bibliotekarze to... Tak szczerze to nie opłaca się mieć innych niż bibliotekarze. Co nie?
No ale wiesz, jak mamy kilku farmerów albo innych, to ja zawsze mogę rozwalić sobie. Może się kiedyś przydać, nie? Ale ciebie to bardziej to enchantów.
Ale...